Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku naszej serii Motonews. Ja jestem Szymon i jak zwykle przedstawię Wam najważniejsze informacje ze świata motoryzacji z minionych dwóch tygodni. Zaczynamy! S S C Tuatara powtórzyło swój atak na rekord świata prędkości samochodu produkcyjnego. Powtórzyli go, bo jak wiadomo poprzedni rekord został zakwestionowany przez wielu motoryzacyjnych youtuberów, wywlekając całkowicie merytoryczne argumenty przeciwko S S C właśnie. Mimo wszystko jednak S S C zasadniczo nie przyznało się do błędu, tylko stwierdzili, że pokażą raz jeszcze, jak stają się producentem najszybszego auta na świecie. Tym razem zadbali o rzetelność materiałów, wskazań i zapisów z telemetrii. No i faktycznie, rekord udało im się pobić i oficjalnie, myślę, że już tak ostatecznie oficjalnie, można już w tym momencie powiedzieć, że S S C Tuatara to najszybszy seryjnie produkowany samochód na świecie. Ale przy poprzedniej próbie bicia rekordu prędkości zadeklarowali, iż udało im się osiągnąć pięćset osiem kilometrów na godzinę, przebijając dotychczasowy rekord Koenigsegga Agery R S o ponad sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, który, przypomnę, wynosił czterysta czterdzieści siedem. No więc można by zakładać, że ten nowy rekord będzie prędkościowo gdzieś blisko tego poprzedniego, ale nic bardziej mylnego. Udało im się osiągnąć czterysta pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, czyli zaledwie o osiem kilometrów na godzinę więcej niż Agera R S, a nie o ponad sześćdziesiąt. No i mimo tego, że Tuatara jest obecnie najszybszym seryjnie produkowanym samochodem na świecie, to S S C chyba troszeczkę nadszarpnęło swoją reputację, co? Bo jednak jest trochę różnicy pomiędzy ośmioma a sześćdziesięcioma kilometrami na godzinę. A propos rekordów prędkości jeszcze nawiążę do naszego materiału, który nagrywaliśmy jakiś czas temu o najszybszych samochodach na świecie. Jeżeli go jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam, odnośnik gdzieś na górze ekranu. Aktualny rekord prędkości pojazdu na lądzie należy do Thrusta S S C, ponad szesnastometrowej maszyny, której ciąg silników odrzutowych można przeliczyć na jakieś sto dwa tysiące koni mechanicznych. Rekord ten wynosi siedemset sześćdziesiąt trzy mile na godzinę, a więc tysiąc dwieście dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. I warto wspomnieć, że rekord ten został ustanowiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ogarniacie, przez dwadzieścia cztery lata nikomu jeszcze nie udało się pobić tej właśnie prędkości, ale samochodem, o ile w ogóle jeszcze samochodem to można nazwać, który miał to właśnie zrobić, miał być Bloodhound L S R. Ekipa Bloodhounda celowała w zbudowanie auta osiągającego tysiąc mil na godzinę, czyli tysiąc sześćset dziewięć kilometrów na godzinę, ale przez COVID troszeczkę planów im się posypało.
Między innymi wysypał się główny inwestor na kwotę ośmiu milionów funtów, które te osiem milionów funtów jest potrzebne, aby projekt rozwinąć do etapu, w którym będzie on w stanie osiągnąć osiemset mil na godzinę, co i tak byłoby nowym rekordem pojazdu na lądzie. Do tej pory Bloodhoundowi udało się osiągnąć sześćset mil na godzinę, czyli jakieś dziewięćset sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, co i tak jest potężną wartością, no ale jednak nie jest to rekord, a szkoda byłoby projekt zatrzymać na takim etapie, więc nie wiem jak wy, wy, ale ja osobiście bardzo mocno trzymam kciuki, żeby projekt został dociągnięty do końca.
Fire warning, engine bay. Get it clear.
Kolejna informacja to w sumie kolejny rekord, ale chyba można powiedzieć, że to rekord głupoty, ponieważ pewien dwudziestopięcioletni Australijczyk wygrał na loterii Mercedesa C sześćdziesiąt trzy S A M G. No wyobraźcie sobie, wygrać takie auto na loterii, coś pięknego. Ale wspomniany Australijczyk zbyt długo się tym autem nie nacieszył. Nieco ponad pół roku od odbioru auta kolega wspomnianego Australijczyka brał ślub i przy okazji uroczystości została podjęta ambitna decyzja o próbie spalenia gumy ponad pięciusetkonnym autem, co teoretycznie nie powinno być trudnym zadaniem, no chyba że zapomni się wyłączyć kontrolę trakcji. Skutkiem takiego głupiego zachowania było przypuszczalnie przypalenie sprzęgła do tego stopnia, że coś tam osiągnęło taką temperaturę, że połowa samochodu zasadniczo stanęła w płomieniach. Jakby tego było mało, australijska policja planuje postawić zarzut temuż właśnie kierowcy niebezpiecznej jazdy. Choć w sumie nie wiem, co w tym czynie było niebezpiecznego, ponieważ palenie gumy bez jakichkolwiek umiejętności, bez wyłączenia kontroli trakcji, no tak naprawdę niebezpieczne mogło być tylko i wyłącznie dla pasażerów wewnątrz tego auta, gdyby pożar rozprzestrzenił się zbyt szybko. Włoska firma Ares Design przerobiła Teslę Model S jednego z swoich klientów i zrobili z niej kabriolet. Pozbyli się słupka B i C oraz tylnych drzwi. Teraz Tesla Model S stała się więc dwudrzwiowym, czteroosobowym cabrio, które, przyznajcie, wygląda całkiem nieźle. Całość modyfikacji wymagała wzmocnienia podwozia, jako że sztywność nadwozia uległa oczywiście znaczącemu pogorszeniu. No nie wiem jak waszym zdaniem, ale według mnie to auto, a zwłaszcza jak na kabriolet, prezentuje się bardzo, bardzo przyzwoicie. Ale firma Ares Design jakiś czas temu zrobiła jeszcze jedno ciekawe auto. Ares Panther Progetto Uno. Stylizowany na super samochód retro bazujący na Lamborghini Huracanie.
Dla mnie osobiście to auto wygląda troszeczkę jak Lamborghini Urraco, produkowane od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Natomiast tył, zwłaszcza z swoimi lampami, odrobinę przypomina Chevroleta Corvette. Ciekawe projekty, co? Ale Włosi chyba od zawsze mieli taką rękę do tego, smykałkę, no i przede wszystkim chyba głowę, aby być w stanie wymyślić takie szalone i intrygujące pomysły. A na polskim rynku zaś pojawiła się pewna ciekawa nowość. D S dziewięć. D S dziewięć, czyli powrót francuskiej marki do produkcji limuzyn. I w tym przypadku myślę, że spokojnie można użyć tego sformułowania pięknych limuzyn. Auto prezentuje się obłędnie zarówno z zewnątrz, jak i w środku, a bazuje na płycie podłogowej Peugeota pięćset osiem, ale nieznanej w Europie pięćset osiem, a pięćset osiem L wypuszczanej na chiński rynek. Tym sposobem też D S dziewięć ma wymiary praktycznie identyczne jak B M W serii pięć i z taką konkurencją też chce się mierzyć. Ceny D S dziewięć zaczynają się od około dwustu pięciu tysięcy złotych i to już z naprawdę bogatym wyposażeniem w podstawie, a więc jest taniej niż u konkurencji. Czy D S dziewięć jednak osiągnie sukces na rynku? No nie wiadomo, bo jak być może widzieliście w naszym ostatnim odcinku na kanale o dziesięciu najbardziej niedocenianych samochodach na świecie, wcale fakt, że auto jest dobre, a wręcz fantastyczne, nie musi oznaczać, że będzie się ono dobrze sprzedawało. I tym też akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was, moi drodzy, na naszego Instagrama. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.